Okazja niesamowita się szykuje w najbliższym czasie w Kuźnicy.
Tak.
Niech pan przybliży, co to takiego.
To jest port rybacki, jedyny w Polsce chyba. Nie było po wojnie takiego portu wybudowanego, jest jak jest w Kuźnicy, w tym roku został oddany do użytku dla rybaków. Bo tyle co pamiętam, to są remonty portów tego, ale taki port, bo mieliśmy tylko ten jeden pirs tutaj przy stronie zachodniej i to była taka przystań, a teraz to można powiedzieć, że prawdziwy port z prawdziwego zdarzenia, że rybacy są bardzo zadowoleni, mamy piękny, ten stary odnowiony, później od strony południowej dwa pirsy, w stronę wschodnie, w stronę wschodnią nowy, też całkiem molo eleganckie, takie spacerowe. No uważam, że to będzie w przyszłości dla żeglugi białej, jakby nawet i z Pucka ten płaskodenny wpłynął na do Kuźnicy, to by elegancko to było, tak jak dla niego mógłby tam przycumować, bo jest głębokość w porcie na 2,80, także oni będą mogli spokojnie wpłynąć, tylko trzeba jeszcze o tor zawalczyć, no a żeby został z Kuźnicy do Chałup przekopany tor wodny i z Chałup do Pucka, co się okazało, że się stanie, bo już pomiary są robione. Tylko tyle od pani dyrektor Styrmaszczyk z Urzędu Morskiego się dowiedziałem w dniu dzisiejszym, że jest to na dobrej drodze, tylko że jeszcze muszę jakieś tam badania zrobić z ochrony środowiska i na przyszły rok na pewno będziemy mieli wykopany tor, nowy tor wodny, także ja cały czas mówię, bo tutaj to rybołówstwo też w Kuźnicy jak najbardziej to tego żyje, ale ja bym chciał jeszcze, żeby większość też jest bardzo dużo na turystykę stawia. Domy się rozbudowują, no wiadomo, łazienki każdy robi i ja bym chciał, żeby coś takiego, żeby nie było w korkach, bo jak wczasowicz ma tu przyjechać i wyjechać do Trójmiasta przykładowo, to on musi jechać cały dzień w korku do Trójmiasta.
Tak, tak.
Gdyby takie nowe miejsce pracy nawet by powstało, o co rybaków proszę, jakie płaskodenne, nawet by dostali nawet pomoc unijną na to na pewno, na takie coś, na nowe miejsca pracy i uruchomili właśnie Kuźnica, Gdynia, Gdynia, Kuźnica, Jastarnia, coś takiego, nawet no 80 osób czy 40 osób, to by już nas ratowało, bo nie codziennie wczasowicz musi jechać do Gdyni, nie? Ale to 40 osób jakby zabrał i sobie popłynął i wrócił z powrotem, by było bardzo dobre, nie? Nawet miałem pretensje w tym roku do burmistrza miasta Jastarni, dlatego że Dlaczego my dopłacamy do biletów Białej Floty, która tylko płynie do Jastarni i Hel, a Hel miasto nie dopłaciło ani grosza. To ja uważam, że my nie powinniśmy dopłacić do tego, z jakiej paki my dopłacamy dla nich. To dopłaćmy Jastarnia Gdynia, Kuźnica Gdynia, a nie Hel. Hel jak chce, to proszę bardzo, nie chce dopłaca do biletów jako miasto, ale ja uważam, że i będę w tym kierunku szedł, żeby nie dać pieniędzy innym miastom, tylko promować naszą gminę, skoro nie ma tutaj zgody, porozumienia takiego, że jeden burmistrz jedzie do Gdyni i powie, że nie dam, a jeden powie, że da.
Porozumienia jakiegoś.
I no, bo powinniśmy dać, skoro my chcemy z turystyki żyć, nie? No. To powinniśmy tą turystykę rozwinąć. Ja uważam, że i to jeszcze dużo będzie troszeczkę do dopracowania, ale mam nadzieję, że z takimi władzami jak marszałek Struk czy wojewoda się bardzo dobrze rozmawia z Urzędem Morskim, tak jak mi się do tej pory pracuje, to nie pamiętam tamtych lat. W tamtych latach było gorzej, też szło robić, ale nie tak lekko poszło, taką lekką ręką. Teraz się dużo lepiej z nimi współpracuje. Widać, że ludzie są chętni i przychylni i dlatego ja mówię, dużo idzie zrobić. Dużo idzie zrobić.
No dobrze, ale panie Kazimierzu, wróćmy do tej uroczystości. No powiedzieliśmy port, otwarcie, a jak to będzie wyglądało tak w praktyce?
No w praktyce to ma, panu chodzi, to uroczyste, tak?
Tak, no uroczyste.
Będzie arcybiskup Gocłowski, najpierw weźmy arcybiskupa Głodzia, też będzie, bo wyraził zgodę, że będzie, przyjedzie do Kuźnicy. Przyjedzie arcybiskup senior Głódź, arcybiskup senior, który przyjeżdża do Kuźnicy już od prawie 50 lat, arcybiskup Pisz z Olsztyna, też będzie, też potwierdził. Także dużo osobistości będzie prezydent Kutna, bo do mnie dzwonił, że koniecznie chce być. No, dużo będzie z Wisły nawet, współpracujemy z Wisłą, z miastem Wisła. Gmina Jastarnia z gminą Wisła, no to burmistrz z Wisły Poloczek też prosił, żeby go zaprosić. Ja wiem dużo ludzi, którzy dzwonią. Ja nawet nie znam tych ludzi, a wydzwaniają i że chcą koniecznie być w Kuźnicy, ale mnie znają. No, ja z kolei nie jestem w stanie wszystkich wczasowiczów, bo tak mówię, już tyle lat przyjeżdżamy, panie, pana znamy. Ja mówię, no ale drodzy państwo, nie sposób to wszystkich zaprosić na jedną uroczystość. Mamy i tak 260 osób zaproszonych. To już jest, to jest dużo. Ja się obawiałem, że nawet połowa nie będzie wpuszczona na ten port, no ale no wiadomo, to jest port rybacki, rybaków musimy wpuścić, nie? Musimy rybakom udostępnić wszystko.
I wszyscy rybacy, każdy jeden rybak, który ma działalność zgłoszoną i jest armatorem jednostki, został zaproszenie. Tak w ten sposób to wygląda. No i osobno wiadomo, Urząd Morski, burmistrzowie, no, przewodniczący rad, nie? No bo to wkoło jednak tych no, dziennikarzy sporo, no wiadomo, to wszyscy. No. Księża, ksiądz Markowski były tą pierwszą pielgrzymkę na Piotra i Pawła w 81 roku chyba, tak. W 81 roku to była pierwsza pielgrzymka na Piotra i Pawła. Załatwiłem duży obelisk, tablica będzie oddana, prawdopodobnie jutro przyjedzie tablica, będzie na tym obelisku przymocowana i będzie data wypisana tej pierwszej pielgrzymki na Piotra i Pawła do Pucka. Jeszcze dużo jest takich spraw, wie pan, do dogrania. No, piękny krzyż żeśmy załatwili, no też dzięki tutaj sponsorom udało się ten krzyż, ciężko było, no ale udało się, no i wszyscy są zadowoleni z tego krzyża. Tyle, co na dzień dzisiejszy widzę, wie pan, to się aż w głowie nie mieści, że tyle ludzi przyjeżdża i ogląda i to jeszcze takiego krzyża w kraju nie ma prawdopodobnie. No, nie wiem, jak to wygląda, bo wie pan, ja nie widziałem, ale co ludzie przyjeżdżają, mówią, że nie ma takiego krzyża. No także będzie ładna uroczystość, no 30 o godzinie 10. Ile coś zorientowałem, że minister Kazimierz Plocke też będzie rybakom wręczał jakieś odznaczenia, nie?
Zapraszam.
Zasługi, nie? No. Bo są tacy.
To nie będziemy wymieniać jeszcze kto, ale...
Nie chciałbym uprzedzać faktów, no ale <laughs> jak pan będzie, <laughs> to pan zobaczy, o, tak najlepiej.
To zobaczę. <laughs> Dobrze.
No.
A jeszcze może słowo historii. Mówił pan, że tam mieliście do tej pory w Kuźnicy był ten jeden pirs, a kiedy on był wybudowany? Kiedy ta przystań ta...
Tamta przystań była przed wojną wybudowana.
Czyli już przed wojną rybacy tutaj mogli korzystać.
Tak. Czy to było w czasie wojny, to dokładnie tej daty, to nikt nie pamięta tej daty, jak to było, bo nie ma właśnie żadnego dokumentu takiego stwierdzającego, tylko wiem, że od tych najstarszych rybaków, że po wojnie zaraz ten pirs już był, nie?
Także możliwe, że był też i w czasie wojny.
Że mógł być w czasie wojny, nie mógł być, a później po wojnie był remontowany. To bo no, remont też potrzebował, wiadomo, że remont potrzebowany był, kapitalny, ale to nie wystarczało. No ale było tak, że jak obecny marszałek Struk był burmistrzem w Jastarni, no to jest ponad 10, no, dobre, ponad 10 lat już. I powiedzmy, spotkaliśmy się w porcie w sztormie i te łódki stały jedna przycumowane przy tym starym pirsie, jedna przy drugiej.
Jedna do drugiej.
Tak, i to tłukło jedno o siebie, o drugie. No i te fale wysokie, no i burmistrz do mnie mówi: Kazik, chcemy zrobić coś dla tych rybaków. Ja mówię, no ale co byś zrobił dla tych rybaków? On mówi, port. Ja mówię, nierealne, burmistrzu. A on się śmieje, on mówi, jest realne wszystko.
No i proszę pana, nie trwało to długo, w ciągu 2 tygodni robimy spotkanie z rybakami w szkole podstawowej w Kuźnicy i on mówi o porcie. No i automatycznie zlecił wiceburmistrzowi Chmarukowi, że ma zlecić projekt portu i projekt został zrobiony. No ale wie pan, ten projekt został wykonany, ale rybacy, no ja też tak nie wierzyłem w to, że to tak szybko powstanie taki port. Bo to są jednak pieniądze, duże pieniądze, które będzie ciężko przewalczyć.
To są grube pieniądze.
No, później w Jastarni rybacy wystąpili o port, te poszły, pierwsze pieniądze poszły w Jastarni na port. No to już Kuźnica, wiadomo, rybacy się oburzali, że już w Kuźnicy Kazik nie będzie tego portu. Ale ja już miałem nadzieję, bo już był Strug został marszałkiem, wicemarszałkiem. To już miałem lepszą okazję do atakowania i Urząd Morski, i jak się dowiedziałem, że to będzie tylko na zlecenie Urzędu Morskiego, to marszałka atakowałem, Urząd Morski atakowałem wszystkich, Kazimierza Plockę, ministra atakowałem wszystkich. Wie pan, to wtedy to szło, ja wszystkich przeprosiłem przy otwarciu portu. Bo wie pan, ile chamów narzucałem, a wie pan, takich ostrych. Wszystkim rzucałem pod nogi kłody, że ten port musi powstać. No i powstał.
No.
No i dzisiaj mamy piękny port, taka historia, wie pan, co spotkania z rybakami, będzie, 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 nie będzie. No jedni nie będzie, złośliwie podchodzili, nie będzie, ale jednak dzisiaj wszyscy mówią super.
Nie, a jeszcze może jedna rzecz. A ilu jest w ogóle rybaków? Ile jest łodzi, ile rybaków?
Łodzi było 37, mam łodzi zapisanych na stanie i teraz co się okazało, rybacy, którzy byli armatorami jednostek i mają, zatrudniali rybaków, dzieci już podrosły ich i te dzieci są już po szkole i one, te dzieci weszły na jednostkę, no to armator zwalnia wtedy tych rybaków. No to ci rybacy zwolnieni, to oni są bez pracy, no to oni występują o nowe koncesje, żeby dostali, nie? Także już wiemy, że trzy łódki w Kuźnicy już przybyły, które nie mają jeszcze numerów. Będę ministra prosił na tym spotkaniu właśnie przy tym otwarciu, żeby udostępnił rybakom obowiązkowo, żeby im dał tą działalność dostali, bo to chodzi najwięcej o to GT, bo to musi minister przyznać, żeby Ministerstwo Rybołówstwa i Rolnictwa przyznało im to GT, żeby oni mogli pracować i swoje dzieci zatrudniać, no bo tak jak tu w Kuźnicy, to jak ja powiedziałem na początku, to nie jest tak jak w Jastarni czy gdzie indziej, że zdali motorówki czy kutry, tu nie, tu się rozwija to.
No właśnie tak teraz zauważam, wiem, że wszędzie, no nie wiem, czy w Pucku chociażby, czy w Swarzewie coraz mniej tych jednostek, a tutaj przybywa.
Tu nie.